Dzisiejsza przypowieść, którą usłyszeliśmy, może zdać się nam w dwóch miejscach, przynajmniej tak myślę, niezrozumiała. Pierwsze miejsce, które może być niezrozumiałe w tej przypowieści, to sam początek. Skoro popatrzymy, że owym Panem jest Bóg, Stwórca, to Bóg jest w pewnym sensie niesprawiedliwy, no bo stwarza jednych do tego, aby mieli 5 talentów, a innych stwarza do tego, żeby mieli tylko jeden talent. Troszeczkę możemy odnieść wrażenie, że to nie jest problem tych ludzi, tych sług, które występują w tej przypowieści, lecz problem leży po stronie Stwórcy. No bo dlaczego Stwórca stworzył takie stworzenie? To bardzo częste w dzisiejszym świecie pytanie. I ostatnie miejsce w tej przypowieści również może stać się dla nas niezbyt zrozumiałe. Dlaczego ten człowiek, który zakopał ten talent, oddaje swojemu Panu to, co ma, to, co mu się wydaje, postąpił, jak mu się wydaje, rozsądnie. Zakopał, no i oddał własność Panu. Na czym polega problem tego ostatniego sługi, tego, który dostał tylko jeden talent? Nawet nie to, że on ten talent zakopał. Problem jest w jego argumentacji. Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym. Żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Problem tkwi w tej argumentacji. Kto jest winien tego, że ten człowiek nie pomnożył tego jednego talentu? No Pan jest winien tego. Gospodarz jest winien tego, że on nie pomnożył swojego talentu. W jakiej postawie więc staje ten człowiek przed swoim Panem? W postawie pychy. To nie moja wina, ale twoja wina. Dlaczego ten człowiek zostaje oddzielony od swojego Pana? Dlaczego idzie w ciemności? To bardzo takie znamienne. W ciemności odszedł również Judasz. W ciemności odchodzi również Judasz. On odchodzi, wychodzi z wieczernika i ewangelista Jan notuje, a była noc. A była noc.
Problem tkwi w tym, że ten człowiek jest pyszny przed Bogiem. Na człowieka pysznego nie ma, człowiek pyszny nie ma swojego miejsca przed Bogiem, bo Bóg jest przeciwieństwem pychy. Gdyby ten człowiek przyszedł i powiedział zwyczajnie: bałem się, bałem się, dlatego nie pomnożyłem mojego talentu. Przebacz. Myślę, że i ten człowiek znalazłby swoje miejsce z tym jednym talentem. Aby rozwiązać problem początku Ewangelii, początku tej przypowieści, czyli tego pytania, które postawiłem, że może to Stwórca jest winien tego, że jeden jest, powiedzmy, zdolniejszy, drugi nie, odwołajmy się do tego, jak tą przypowieść interpretuje święty Hieronim. Święty Hieronim, kiedy opuścił Rzym, ponieważ był człowiekiem dosyć nerwowym, powiedział papieżowi dosyć ostro na jednym z synodów, że się z nim nie zgadza. I papież mu dał taką dobrą radę, święty Damazy. Hirek, idź ty se gdzieś na jakąś pustelnię, bo ty mądry człowiek jesteś. Ale może nie wypowiadaj się tak głośno na niektóre tematy. Masz rację, ale może niekoniecznie w taki sposób. I święty Hieronim idzie na pustelnię, zamieszka w grocie betlejemskiej, tam gdzie urodził się Pan Jezus, i pisze jedne z najbardziej genialnych komentarzy do Pisma Świętego. Tłumaczy całe Pismo Święte z języka greckiego na łacinę i każdą księgę, praktycznie każdą oprócz dwóch, okrasza komentarzem. Święty Hieronim te talenty porównuje do pewnych talentów, do pewnych zdolności, o których mówi Miszna. To jest taka książka, zbiór praw, komentarzy takiej zebranej tradycji Żydów. Generalnie dosyć wrogo nastawiona do chrześcijaństwa, nawet bardzo. I tam autor Miszny podaje, że człowiek jest obdarzony od Pana Boga trzema takimi rodzajami, no nazwijmy to talentów, czyli zdolności. Ta zdolność to rozsądek. To rozsądek. Druga to pojmowanie i działanie. Czyli to, że może poznać dobro i może działać ku dobru.
I ostatnią pulą, taką największą, którą człowiek otrzymuje od Pana Boga, są jego zmysły, którymi może Boga poznawać, może poznawać dobro i zło i na podstawie tych zmysłów może też dobro wyświadczać. I Hieronim, kiedy znajduje te trzy pule darów od Pana Boga, od razu odnosi je właśnie do tych talentów. Bo zobaczcie, że talentów jest 5, zmysły, potem są 2 talenty, czyli pojmowanie i działanie, czyli dobro i zło. I pierwszy z tych talentów to rozsądek, czyli to, że człowiek postępuje mądrze, albo wydaje mu się, że postępuje mądrze, nie cechuje się głupotą. W tym kluczu nie ma człowieka, który by nie otrzymał 8 talentów. Bóg nie stwarza nikogo, kto byłby w jakiś sposób w tych 8 materiach w jakiś sposób ubogi. Bo każdy z nas ma zmysły. Hieronim idzie dalej, mówi, no dobrze, ale ktoś na przykład nie widzi albo nie słyszy, ale zauważa zaraz, ma wyczulone inne zmysły, które są wyczulone bardziej. I nie ma człowieka, który by nie potrafił odnajdywać dobra. I nie ma znowu człowieka, który nawet gdyby się mocno wysilił, to nie jest w stanie postępować rozsądnie. Stąd każda i każdy z nas, drogie siostry i drodzy bracia, jest obdarowana przez Pana Boga nie 5, nie 2, nie jednym talentem, ale całymi 8, wszystkimi. I tylko od nas zależy, czy te talenty będziemy wykorzystywać, czy nie. No dobrze, zacznijmy od tej najbardziej szerokiej puli, od zmysłów. Święty Grzegorz Wielki zauważa, idąc za świętym Hieronimem, że zmysły możemy szkolić, doskonalić na dwa sposoby. To są dwa etapy. Pierwszy to unikanie zła, a drugi to czynienie dobra, to odnajdywanie dobra. Drogie siostry i drodzy bracia, jakże często zmysł naszego języka, naszego smaku jest przez nas zakopywany w ziemi, bo przychodzimy i po co? Po co czasami gadamy? Nie nazywam tego mową, ale gadaniem. Takie gadanie po to, żeby gadać. Jakże często patrzymy tak, jak patrzeć nie powinniśmy. Dlaczego wyciągamy nasze uszy i słuchamy rzeczy, których nie powinniśmy słyszeć?
Zobaczcie, rzeczą standardową jest w niektórych mieszkaniach, że zamiast kiedy ranne wstają zorze, telewizor, a tam już jest tylko jedno wielkie gadanie. Po co ci, droga siostro, drogi bracie, niektóre informacje? Po co ci wiedzieć, że jeden polityk na drugiego popatrzył się krzywo i z tego robi się informację medialną dnia? Po co nam to? Po co otwieramy nasz słuch na rzeczy, które są nam niepotrzebne? Powiem dosadniej, aby to padło z tej ambony, na pierdoły po prostu, które nie są nam do szczęścia w ogóle potrzebne. W ogóle. Otwieramy nasze oczy i patrzymy na rzeczy, które nie są nam do niczego potrzebne. A nie potrafimy dojrzeć w naszym życiu, w naszym otoczeniu dobra, którym nas Bóg obdarowuje każdego dnia. Nie potrafimy usłyszeć dobra, nie potrafimy go poczuć, a w końcu nie potrafimy go dotknąć i iść z nim dalej. Droga siostro i drogi bracie, może warto na kanwie dzisiejszej Ewangelii popatrzeć na to, na co patrzymy i zastanowić się, czy w ogóle powinniśmy niektóre rzeczy widzieć, słyszeć, oglądać. Po co? Zastanawiamy się, dlaczego młodych jest tak mało w Kościele. Dlaczego oni od Boga odchodzą? Bo oni są już level wyżej, jeden poziom wyżej. Bo my mamy telewizor, a oni mają coś, co może ich wciągnąć dosyć dokładnie, komputer i telefon, od których są najczęściej uzależnieni, a tam patrzą na rzeczy, które ja się czasami dziwię, że można się na takie rzeczy patrzeć w takim wieku. I nie mówię tutaj o rzeczach przeciwko szóstemu przykazaniu, ale na totalne głupoty, które nie są do niczego potrzebne. Pytanie, dlaczego nie ma wiary? No bo wiara jest zabijana. Bo z czego rodzi się wiara? Z patrzenia i słuchania. No a jak nie patrzymy i nie słuchamy rzeczy związanych z Bogiem, z wiarą, to nie dziwmy się, że tej wiary nie ma.
Jak często, droga siostro, drogi bracie, mówisz o swoich przesłankach młodemu pokoleniu? Oni robią wtedy oczy jak pięciozłotówki. Kiedy zastanawiają się, dlaczego ksiądz nie wpisał im uwagi w szkole, ponieważ coś tam zrobili. Tylko tłucze dlatego, że ta, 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 ta. Bo Pan Jezus w Ewangelii powiedział, daj drugą szansę. Aha, no to można dać drugą szansę. Oczywiście. Kiedy żałujesz i mówisz przepraszam, ja ci daję drugą szansę. Ale kiedy nie podbudujemy tego Ewangelią, nie pokażemy im, że to jest wiara, to oni traktują nas jako zwykłych humanistów. No ma taką dobrą wolę, dziadek, babcia, rodzic, ciotka, wujek, no, że tam przymknął oko na coś. Nie, to nie chodzi o przymykanie oczu na coś, ale o ukazywanie Ewangelii, czyli mówienie o wierze. Ale nie na zasadzie idź do kościoła, masz iść do kościoła, dlaczego? Bo tak. To jest żaden argument. To jest żaden argument. Idź do kościoła. Dlaczego idziesz? Dlaczego ty idziesz do kościoła? To jest pytanie, które rodzi się zaraz w głowie młodego człowieka. Idź do kościoła. Mhm. A ty po co tam chodzisz? A ty po co tam chodzisz? I kiedy nie masz, droga siostro, drogi bracie, gotowej odpowiedzi na to pytanie, to nie dziw się, że dzieci, wnuki do kościoła nie chodzą. Nie dziw się. To było pytanie, z którym ja się zderzyłem na drugiej lekcji religii, którą prowadziłem. A po co ksiądz chodzi do kościoła? Tak od razu ci mam odpowiedzieć, po co ja chodzę do kościoła. Teraz już wiem po co. Ale nie powiem wam, po co ja chodzę do kościoła. Bo to by było zbyt proste. To musi być wasza odpowiedź. To musi być wasza indywidualna odpowiedź. Dlaczego tu przychodzicie? Po co otwieracie swoje oczy, uszy, słuch, węch, całych siebie na Boga? Po co wam to? A jak odpowiecie na pytanie po co, to zobaczycie, że oni tu przyjdą. Zobaczycie, że oni tu przyjdą. Ale czasami może problem nie jest w nich, tylko w nas. Że nie potrafimy przekazać tego, w co tak naprawdę wierzymy, bo nie odpowiedzieliśmy sobie na pewne pytania. A do tego potrzebne nam są te dwa talenty kolejne, o których mówi Pan Jezus. Czyli pojmowanie i działanie, czyli zrozumienie świata takim, jaki on jest. Odpowiedź na pytanie, dlaczego on nie chodzi do kościoła, dlaczego jest daleko od Boga? Pojmowanie, dlaczego ja chodzę do kościoła, po co mi Bóg, po co mi wiara, po co mi sakramenty, po co mi relacja z Panem Bogiem, po co mi to wszystko?
I działanie. Czyli skoro odpowiem sobie na to pytanie, to jestem w stanie działać. Czyli zaprzęgnąć wszystkie moje zmysły po to, aby tego człowieka tutaj przyprowadzić. Od modlitwy, przez słuchanie, przez gest, przez mowę, przez całych siebie. I kolejny i ostatni, ten talent, jeden, który został tutaj zmarnowany, a który jest jednym z najważniejszych talentów, jaki można mieć, to rozsądek. Bo można mówić młodym, ja to nazywam gadać, i nic z tego gadania nie wyjdzie. A można powiedzieć tak, że, jak to oni mówią, kopara im opadnie. Zobaczcie, Pan Jezus nie mówił przypowieści, którą se nagle wyście z palca. A no wiecie co, słońcu wam powiedzieć, księżycu, nie wiem, może o chmurkach. Nie, nie, nie. Pan Jezus tak nie działa. Pan Jezus działa w Ewangelii konkretnie. Podaje konkretny przykład, który jest konkretnie w jakiś sposób umocowany, który ma konkretny wniosek. Jezus jest bardzo konkretny. On nie mówi do apostołów, idźcie za mną. Chodźcie, no, będzie fajnie. On tak nie robi. On zawsze podaje argument. Dlaczego masz iść za mną? Pójdź za mną, a staniesz się rybakiem ludzi. Zobaczcie, schodzi na poziom Piotra. On schodzi na poziom Piotra. On mu nie mówi nad jeziorem Galilejskim, słuchaj Piotrek, zostaniesz pierwszym papieżem. A co to jest ten papież? A w ogóle co to jest ten Kościół? Aha. Może czasami mówimy nie na tym poziomie, na którym mamy mówić. Może powinniśmy czasami zejść i powiedzieć temu dzieciakowi na jego poziomie. Po co masz iść do kościoła? Po co masz pójść za mną? Staniesz się rybakiem ludzi. Staniesz się rybakiem ludzi. Chrystus schodzi na poziom Piotra i mu to mówi. I Piotr idzie. Zostawia wszystko i idzie. Ale myślę, że kiedy Pan Jezus powiedział mu, zostaniesz pierwszym papieżem, to Piotr by nie poszedł, bo nie za bardzo by rozumiał, kim jest Kościół, kim jest papież, w ogóle co on robić. Zostaniesz rybakiem ludzi. Aha, no to potrafię robić. Drogie siostry i drodzy bracia, zostaliśmy obdarowani talentami, wszystkimi ośmioma, naszymi zmysłami, pojmowaniem dobra i zła i rozsądkiem. Pytanie, czy wykorzystamy to ku naszemu zbawieniu i zbawieniu innych, czy zakopiemy to? I zakopiemy te talenty i nawet przed dobrym Bogiem nie powiemy przepraszam, ale powiemy, to twoja wina.
Droga siostro i drogi bracie, jak zakopałeś swój talent, zakopałaś swój talent, to idź go jak najszybciej odkop i staraj się go pomnożyć w sobie. Przez oczyszczenie swoich zmysłów, przez popatrzenie na dobro i zło, czym ono jest, i na rozsądek. Odpowiedz sobie na pytania, po co ci Bóg, po co ci wiara? A zobaczysz, że nawrócenie będzie udziałem twoim i twojego domu. Amen.